Witajcie kochani, dzień 471. Po 18 dniach odpoczynku, choroby, wystartowałem z Bahar Dar w stronę granicy z Sudanem. 300 km, ostatnie 300 km w Etiopii i możliwe, że zacznę Sudan za około 2,5 tygodnia. Także przechodzę teraz przez zwykłą, niezwykłą wioskę. Bardzo fajna, spokojna. Zresztą sami zobaczcie. Hi, Mr. Hi. Say hi.
Where are you go?
Sudan.
Going to Sudan?
Sudan, Matema. Yes.
Sudan Matema?
Yes. Hello, my friend.
Okay.
<laughs> So, last 300 kilometers.
200 kilometers?
280.
Kilometers.
Yes, from here to Matema.
Matema?
But I started South Africa, Cape Town.
South Africa.
So Ethiopia is country 7. And almost finish.
Finish?
Almost.
Yes.
It's 280 kilometers. Last 280 kilometers to border. So from Kenya to Sudan. From Sudan to Egypt. Okay, it's very, very hot. So today I go the Chimba.
ጭምባ
Chimba, I sleep Chimba.
ጭምባን ያሳየዋል። አይ
And tomorrow Kunzila. Yes.
Sisi.
Okay. Bye bye. No się zebrało trochę ludzi. Ale bardzo miło, bardzo miło, naprawdę sympatycznie, spokojnie. Nie ma jakiegoś przesadnego zaczepiania, nie ma ju, ju, ju. Są normalni, grzeczni, kulturalni. Także Etiopia, no powiem wam, że no nie schodzi z pierwszego miejsca. Etiopia jak dla mnie jest bardzo kochana, bardzo wspaniała. W sumie najlepszy kraj afrykański, przez który przechodzę. To jest po prostu mistrzostwo. Oczywiście są jakieś tam, były jakieś przygody, były jakaś próba, udana próba kradzieży pompki rowerowej, na szczęście tylko pompki.
Także no nie ma tragedii. Było oczywiście kilka razy rzucali we mnie kamieniami, ale żaden mnie nie trafił, więc też spokojnie. Były problemy z wojskiem. Wojsko się bardzo boi, bardzo się boi o mój sprzęt, ponieważ ja przechodzę przez rejony kontrolowane przez rebeliantów. Rebelianci niestety są zdesperowani. Wojsko rządowe ma wsparcie od rządu, a rebelianci niestety nie. Więc są zdesperowani i muszą sobie radzić w sposób kryminalny. Czyli napadają na autobusy, porywają ludzi i próbują jakoś zdobyć pieniądze na kontynuowanie swojej wojny z wojskiem rządowym. <coughs> Także mimo wszystko i tak Etiopia wygrywa pod każdym względem. Ludzie, krajobrazy, wszystko. Tu jest po prostu wszystko na super. Naprawdę super. Mimo tych małych jakichś tam drobnych, nieprzyjemnych sytuacji, to większość jest przesympatyczna. Przepiękna. Kocham, kocham Etiopię i powiem wam, że to jest jedyny kraj, który będzie mi żal opuścić. Naprawdę, żal mi będzie go opuścić. Chociaż, nie wiem, wiecie co, nawet chyba zmieniam zdanie i mógłbym mieszkać w Etiopii. Oczywiście w zależności od regionu, nie w każdym regionie. Ale ten region Amhara, pewnie mógłbym tutaj mieszkać. Ale dopiero gdy skończy się wojna z rebeliantami, ponieważ wtedy można spróbować otworzyć tu jakiś biznes. Bo tak to pracy nie ma. Ewentualnie jakaś farma, jakieś plantacje, zwierzęta. Tylko tyle można tutaj robić. I turystyka. Ale zdecydowanie polecam ten kraj. Bardzo polecam, bo jest piękny. Wspaniali ludzie. Oczywiście nie każdy będzie miał takie doświadczenia fajne jak ja, ze względu na styl podróżowania. Tutaj mam bardzo duży szacunek, ponieważ idę pieszo. Idę w tym gorącu, idę po tych dziurawych drogach, zalanych, spocony, śmierdzący, głodny, niewyspany, pogryziony przez owady. I oni wiedzą, że to nie jest taka łatwa podróż. Dlatego też mają do mnie szacunek. I przede wszystkim bez uprzedzeń, bez rasizmu, uśmiech, tolerancja, życzliwość, jak z jednej, tak i z drugiej strony. I wtedy możecie spodziewać się naprawdę fantastycznych wspomnień. Pozdrawiam.
Yes.
ካሜራ እኔ ጋር እንትን
Yes, now the military go with me. <laughs> Okay, and where is the finish Panos area? Where the start? The start from where to where?
አተመለስ ወይ
Chimba, yes. Chimba, I want to sleep there.
Okay.
Sleep, Chimba.
Okay, ጭምባ ነው ማድረግ።
Tomorrow, Kunzila.
Okay.
አዮ
ያው ራስህ እኛ አላስገባን እኮ።
በቃ ሰው ሂድ።
ኢን ካርታ።
Afryka, Etiopia, dzień 472. W nocy mocno padało, a ja idę drogą mocno zalaną, błotnistą i ciężko się idzie, bardzo ciężko się idzie. Zresztą zobaczcie, jak wyglądają koła i moje buty po przejściu <laughs> zaledwie kilometra. No ja mam zrobione 11,64, ale na odcinku kilometra zobaczcie sami. Takie koło obklejone błotem. Tak wyglądają moje buty. Warstwa, a tu jest przednie koło. Szeroka warstwa, <laughs> obklejone dość mocno. Także no ciężko, ciężko się tu idzie, a tu jak widzicie jedzie auto i rozjeżdżają, po prostu rozjeżdżają wszystko. W nocy jeszcze pada, w dzień jest sucho.
Salam, how are you?
I'm fine.
I'm We came from?
Yes. From Poland.
I came from this Poland?
I am from Poland, yes.
Good night.
O Jezu, nawet buty mam ciężkie. Zobaczcie, ile błota. Ua. <laughs> No. No cóż, trzeba jakoś pokonać ten dystans. I tak na 100 kilometrach będzie. Także nie ma lekko, ale swoje trzeba przejść, swoje trzeba wycierpieć. No. Masakra. <laughs> Zobaczcie, ile tego jest. Oh. Obklejone koła błotem. Niestety ciężko się pcha.